Cześć, tutaj Snajper101 i zagram dzisiaj Quarantine Regen na Lunar Labs. Dzisiaj w poprzednim odcinku z Fighterem VIPem grałem, a ja dzisiaj pokażę takie szczegóły, na przykład o tych teleportach, jak działają, o co z nimi chodzi, no i o tej grawitacji trochę. Znaczy chyba wam pokazałem w ostatnim, znaczy w poprzednim odcinku, że tam się wyłączy i włączy. Ale pokażę wam właśnie te sektory i no pokażę wam, jak się kryć. Dobra, no to znajdźmy jakiś ten. O, jest Quarantine. Dobra, jest. Ostatnio właśnie zdobyłem 2000 expa właśnie. Jak byłem pierwszy. Byłem na Platinum, Black Market, serwer. Byłem na Platinum w Super Elicie. Byłem pierwszy, dostałem ponad 2000 expa. I opłaca się właśnie teraz grać, właśnie to będzie za tydzień właśnie taki bonus, że będą dodawać do gry ten XP, GP, to jest event właśnie, będą dodawać. O, właśnie widzicie, to jest teleport i on czeka właśnie z tą bombą w teleporcie. Ja to wam wyjaśnię, bo jest taki jeden teleport główny, który przekierowuje do innych takich komórek właśnie. O, właśnie. I patrzcie, jest to te drzwi. O! I właśnie dlaczego on nie położył, czy tam ona nie położyła właśnie przy tych drzwiach. Zatem od zewnątrz nie można wejść, bo są zablokowane po prostu. Tylko można od wewnątrz wyjść. A żeby wejść do tej komórki, to trzeba przez ten teleport, który wam właśnie pokażę. O, tu jest ten główny teleport, on przekierowuje na inne, na losowe komórki. Wejdę do niego, o, i tak można uciec przed zombie, bo właśnie nigdy nie wiemy do jakiego trafimy, do jakiej trafimy komórki. Komórki, kapsuły. I właśnie zombie możliwe, że trafi na inną. Znaczy na pewno. Bo większa możliwość, że trafi na inną. O, patrzcie, od wewnątrz mogę otworzyć, a nikt nie może od zewnątrz. Znaczy nie będę wychodził. To jest dobra kampa na zombie. O i teraz raczej jak się przeteleportuje zombie, nie ma szans. O, widzicie, nie ma szans po prostu. No i położyłem. <gasps> Już myślałem, że zombie. Nie, mamy przewagę. Jeszcze mam M3 Hornet 1 miny. Myślę, że wygramy, bo tylko dwa zombie.
Kurde, co on robi? Teraz zombie trafi coś. A i miałem coś powiedzieć. Tak, jeśli chcecie właśnie ze mną właśnie na Skype'ie też ze mną nagrywać, to ja nazywam na Skype'ie, to ja jestem kaqrol123. Napiszę w opisie mój Skype. Będziecie ze mną mogli, bo właśnie dostałem, ktoś mnie znalazł na kombacie i poprosił mnie, czy może ze mną nagrywać. No i powiedziałem, że może właśnie ze mną nagrywać, ale to na przykład takie gry jak typu Clan War, CW lub Hired Guns, takie, że zespołowe, też z moimi ludźmi z klanu. Właśnie takie będę nazywał. Takie dla rozrywki, takie odcinki. I właśnie przez ten tydzień, znaczy nie wiem, ja dzisiaj dostałem w inboxie, wszedłem na kombaty w inboxie, dostałem Mist Infinity. Dzisiaj 28 czerwca. Nie wiem, czy dzisiaj zobaczycie ten filmik, ale możliwe, że jeszcze będzie jutro i pojutrze. To jest. Jeju. Tak go rozwalę. O. Tak, miałem powiedzieć, że Mist Infinity od Combat Arms przysyła każdemu. Ale zauważyłem, że właśnie w tym Mist Infinity jest tylko jedna broń, AN99N, czy jakoś tak się nazywa, nie pamiętam dokładnie. I na jeden dzień jest. I właśnie wejdźcie, właśnie nie wiem, czy wejdziecie, ale może jeśli wejdzie jutro też przyślę. Jeśli nie odebraliście dzisiaj, to jeszcze zostanie w inboxie i odbierzcie ją, bo ona jest dobra broń. Jeszcze nie aktywowałem, ale przyda się. Zostanie w inboxie, jak będziecie kiedyś brakowało GP, to będziecie mogli użyć. I można tą broń zamienić w Gun Emporium. Stworzę oddzielny odcinek właśnie do Gun Emporium. Jak zamieniać, ulepszać bronię. Jak on to przeżył? O! <laughs> Kurde, no ja tyle zmarnowałem amunicji. Ale ten tylko jeden strzał z M32. I teraz włączyłem grawitację. Właśnie tak można łatwo trollować. Ktoś se skacze, ktoś se skacze. Ja wyłączam i wszyscy się zabijają. Właśnie ja już tak strollowałem, tak trzy osoby pod rząd. O, jakiś Patryk jest.
Pozdrawiam, Patryk. <laughs> Może się znajdzie.
Round start.
Może jak będzie oglądał mój filmik, <laughs> to nie wierzy, że wtedy grał ze mną. Że ja grywałem.
9, 8, 7, 6, 5, 4,
A właśnie, ktoś w poprzednim odcinku pod filmikiem napisał komentarz, że czy
Planting a mine.
napisał komentarz, czy mogę przyjść do klanu, ale muszę odmówić, ponieważ mam swój klan. Słaby pierwszy level, są słabe ma te staty, ale mam swój klan. To jest tylko dla teamu, mam chyba 15 osób. I muszę odmówić po prostu. Ja nie chcę, tak za często nie gram CW. To jest tylko dla teamu, tylko od czasu do czasu tam gramy CW. Może wbijemy kiedyś ten drugi level. Kiedyś. Ale muszę odmówić niestety. I proszę właśnie, żeby ta osoba podała mi nick w kombacie. To może coś tam uzgodnimy, może on przyjdzie do mojego klanu. Zobaczymy. Oba, przechodzimy do... Miałem się pochwalić moją grą właśnie, bo to miał być ten poradnik, a jestem 10. Normalnie jak gram, nie nagrywałem, to miałem pierwsze miejsce. <laughs> Ciągle, a teraz mam 10. I akurat na odcinek muszę mieć te 10 oczywiście. Kurde, nie no, ile zostało? No, strzela, nie. Kurde. Myślałem, że to nie na czterki. O właśnie, Nexon właśnie z tym wyglądem i z tymi nowościami. Jak była ta aktualizacja ostatnia, to też dodała nowe misje. Na przykład zabij, znaczy, zabij 200 NPC-ów z Fire Teama, ze wszystkich Fire Zombie lub ludzi z Nemexis, tam Cabin Fever, tam ze wszystkich. I jak widzicie, ja mam 40 na 200, ponieważ nie chcę się robić tej misji, bo po prostu nie lubię Fire Teamów. Jeżeli to od czasu do czasu zagram Cabin Fever lub Nemexis Labs. Dlatego nie skończę dzisiaj tej misji. Peacemaker. Właśnie z pierwszej misji ja dostałem taką apteczkę niby, nie wiem, co to jest. A to jest normalny gold case, jak się kiedyś dostawało, czy silver case dostawało się kiedyś, to tam się dostawało GP. To jest to samo, tylko zmieni nazwę i wygląd tej paczki. Ale opłaca się takie misje robić, bo można 10 tysięcy GP nafarmić.
Grać. To się opłaca. Przez ten miesiąc dużo GP ludzie uzbierają, bo przez te case'y, eventy różne. A i w komentarzach podawajcie swoje nazwy i będziemy mogli, bo już mnie właśnie, nie wiem, czy mówiłem teraz, ale ktoś mnie spytał, czy może ze mną nagrywać. Ja chyba mówiłem, czy nie, nie wiem, ale powiem w razie czego, że może, czy może ze mną nagrywać jakieś poradniki, a jeśli to CW, prawda? Ale chyba mówiłem. A jeśli mówiłem, to miałem powiedzieć, że podajcie w komentarzach swoje niki od Combat Arms i będziemy razem grać. Albo nagrywać właśnie, że jakieś odcinki. Kurde no, rozwalił mnie. Rozwalił mnie. 9. miejsce. Pięknie, po prostu pięknie. Co on chce zrobić, co on myśli, że właśnie z powrotem teleportem nie da się uciec. Jeszcze to też powiem. No i teraz zaczął grać, nie wiem, o co chodzi. Też mało akcji jest. No ta plansza nie jest taka duża, można powiedzieć średnia jest. Są mniejsze. O, czekajcie, Patryk 40 HP. Też wszyscy tutaj się teraz leczą. Ale to można chyba tak. Nic się nie dzieje. Ja grałem ostatnio Quarantine Regen. Po prostu wszyscy to byli z PC, które mieli M32. M32. Wszyscy mieli M32. I co to było? Takie lagi były, jak wszyscy strzelali. Po prostu nie porozumienia. Nie do zrozumienia, to były takie lagi. Aż musiałem wyjść, ale dobrze mi szło. Jak ja jedyny miałem M32, ja miałem właśnie M53 Hornet. Takie lagi były, nie da pomyśleć. Aż mi coś skraszowało później komba. Ale nie wiem, czy to przez to. Właśnie przez ten wygląd, mówiłem w poprzednim odcinku z Fighterem, że przez ten wygląd, znaczy wygląd, przez tą aktualizację wielką, więc dużo błędów jest w Combat Arms. Crashe są, różne bugi, błędy, lagi, dużo lagów właśnie. Mam nadzieję, że to Nexon później naprawi, bo pewnie jest dużo tutaj błędów.
No dobra, to będę kończył. Piszcie w komentarzach, czy chcecie właśnie takie odcinki, takie. To był tak naprawdę bez celu ten odcinek. Miałem tylko przekazać te szczegółowe informacje na temat mapki Lunar Labs. No i mam nadzieję, że wam wyjaśniłem i wiecie, o co chodzi z tymi teleportami. No dobra, no to chyba będę kończył. Oczywiście subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. No dobra, no to cześć.